Trzeci weekend Pucharu Świata w Klingenthal przyniósł za sobą wiatr zmian. Nowy zwycięzca, debiutant na podium i tylko Polacy dalej w bardzo słabej formie. Na 13. odcinek programu 102 metry zaprasza Was Patryk Szymański, a razem ze mną w studiu są dzisiaj nasi znakomici eksperci Dominik Stachowiak
No to trochę nadużycia, znakomity ekspert, ale dzień dobry.
i nasi debiutanci Gabi Piwosz i Patryk Biechowiak.
Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim.
Moi drodzy, weekend w Klingenthal miał być dla nas trochę lepszy. Kadra Polski zmieniła się, przybył Andrzej Stękała, Maciej Kot. No i można powiedzieć, że byli mistrzami treningów i kwalifikacji, bo kiedy przyszło co do czego, czyli do konkursów, to niestety wyglądało to blado i ponownie chyba ten weekend kolejny już dla nas kibiców jest rozczarowaniem.
No niestety możemy powiedzieć tylko tyle, że nie zmienia się nic. Andrzej Stękała, Maciej Kot nieźle wyglądali na treningach podczas serii próbnych, a potem przychodził konkurs i miejsca w piątej dziesiątce, bo Maciej Kot, który w drugim konkursie nawet nie wystartował, bo został zdyskwalifikowany już na poziomie kwalifikacji. No więc no nie wygląda to dobrze. Kiedy już myśleliśmy, że może chociaż Piotr Żyła, Dawid Kubacki gdzieś nas będą napawali optymizmem po niezłych próbach, w końcu równych w miarę skokach, no to potem przychodził ten dużo słabszy, no i gdzieś te miejsca znowu nas na pewno zadowalać nie mogły. Zobaczymy, jaki plan ma na to Thomas Thurnbichler, no ale na razie ja tego planu szczerze mówiąc nie widzę.
No to prawda, myślę, że powtarza się taki schemat jak sprzed kilku sezonów, gdzie po prostu w kwalifikacjach i treningach piątkowych była bardzo dobra sytuacja. Potem wszyscy robili sobie nadzieję na sobotnie i niedzielne konkursy, a końcowo w sobotę było tak średnio, w niedzielę już było tylko gorzej i z każdym skokiem właściwie tak jak tutaj można było liczyć na Piotrka i Dawida, którzy w pierwszej serii zajmowali dość wysokie pozycje. Piotrek w końcu był w pierwszej dziesiątce, to w drugim skoku znowu coś się psuło i lądowali gdzieś w trzeciej dziesiątce.
Tak, naprawdę chciałem rozpocząć ten program od jakiejś takiej motywacyjnej mowy, że wreszcie widać ten progres, że wreszcie coś się dzieje lepiej w naszej kadrze i faktycznie jeszcze po tych kwalifikacjach piątkowych, jeszcze nawet po pierwszym konkursie, gdzie faktycznie wreszcie znaleźliśmy się w drugiej dziesiątce, można było się spodziewać, że ten delikatny progres faktycznie jest, ale no, niedziela tak naprawdę udowodniła, że kompletnie nic się nie zmienia i że naprawdę trzeba tutaj szukać problemów dużo głębiej niż się wydawało, bo perspektyw po prostu nie ma na jakąkolwiek poprawę.
Tak naprawdę też Polakom nie sprzyja szczęście, bo wiemy, że czasami ktoś w słabszej formie może liczyć na ten łut szczęścia. Tymczasem tydzień temu sytuacja z Pawłem Wąskiem i zaginionym sprzętem, teraz sytuacja z Maćkiem Kotem i dyskwalifikacją.
No nie pomaga nam los, bo tak jak mówię, nawet jak nam nie idzie, to wszystko inne też się wali i no, ciężko tak naprawdę znaleźć jakiś pozytyw na nadchodzącą dalszą część sezonu.
No tak, tak jak powiedziałem, tego światełka w tunelu zupełnie nie widać, jeśli chodzi o Polaków. No i trzeba się powoli zacząć zastanawiać, co zrobić, żeby poszło to w końcu w dobrym kierunku, bo nie oszukujmy się, już zresztą o tym mówiliśmy, nasi reprezentanci, ci czołowi są coraz starsi, oni już lepsi prawdopodobnie nie będą i trzeba powoli spoglądać w PESEL i też na to, że zaplecza, jak widać, dalej nie ma i ani Paweł Wąsek, ani Andrzej Stękała, ani Olek Zniszczoł, ani Maciej Kot na ten moment no nie dorównują jakkolwiek poziomem do Pucharu Świata. No dość powiedzieć, że to jest nasz najsłabszy start sezonu od naprawdę wielu lat, no bo my zdobyliśmy ledwo ponad 100 punktów jak na razie w tym sezonie i to jest drugi najsłabszy wynik w tym wieku, także no, trzeba powiedzieć, że wygląda to bardzo źle i jeśli przeskakują nas Finowie, Szwajcarzy, Włosi, no to coś jest absolutnie nie na miejscu.
No myślę, że Szwajcarzy to przede wszystkim nas przeskakują. Natomiast no ja uważam, że to jest no, dużo głębszy problem, bo tak jak gdzieś wrócę jeszcze, można było uważać, że no, skocznia nam nie pasuje, ewentualnie jakiś przestój, że tak powiem, w sezonie, czy faktycznie, no to teraz już myślę, że problemu trzeba szukać na tym etapie przygotowawczym do sezonu, gdzie no, ktoś po prostu popełnił błąd, bo to nie tylko chodzi o kadrę A, ale i też kadrę B, które jakby mając podobno połączone plany treningowe, no to po prostu wszystko się wysypało.
Tak, to tak naprawdę trzeba zwrócić uwagę na problem właśnie trenera i jakiegoś planu przygotowania, bo wszyscy mówili, że trener ma faktycznie jakiś plan, jakąś wizję na tę kadrę, ale no powoli się wydaje, że ta wizja kompletnie albo ona nie istnieje w ogóle, albo kompletnie się nie sprawdza. Teraz nawet słuchając wywiadów, czy to naszego trenera, czy Dawida Kubackiego, widać, że tutaj po prostu nic kompletnie nie współgra ze sobą, że tutaj nie ma tak naprawdę jakiegoś pomysłu, że Kubacki widzi to w inny sposób. Tutaj miało być, że trener mu powiedział, żeby pojechał tak samo jak Kamil Stoch do domu, żeby potrenować, żeby przygotować się. Kubacki sam zadecydował, że nie chce tego zrobić, pojechał na konkurs. No nie przyniosło to tak naprawdę żadnego skutku, tak naprawdę skacze tak samo jak poprzednio i tak naprawdę nic się nie zmienia i tak samo nie widać, żeby w ogóle to szło w jakąkolwiek stronę.
Co trzeba powiedzieć to, że nawet jeśli te indywidualne spojrzenia gdzieś skoczków się kiedyś pojawiały, no to chociażby Adam Małysz przecież prosił o to, żeby zatrudnić mu osobistego trenera, to był pierwszy sezon Łukasza Kruczka, no i wtedy gdzieś to szło z trenerem Lapisto, kiedy trenował Adam, no i też Łukasz Kruczek skupił się konkretnie na reszcie kadry, a nie na samym Adamie i też udało się nam nawet wówczas stanąć na podium drużynówki w Planicy, więc No, trzeba też faktycznie patrzeć na to, tak jak Patryk powiedział, tak jak Gabi powiedziała, że te przygotowania do sezonu zostały zepsute wręcz koncertowo.
No przede wszystkim boli ten brak powtarzalności wśród polskich skoczków. W tym weekendzie no, były takie przebłyski, które już cieszą powoli, na przykład skok Piotrka Żyły z pierwszej serii sobotniego konkursu pod rozmiar skoczni. No, natomiast bez tej powtarzalności nie mamy czego szukać w tym Pucharze Świata. I mamy nadzieję, że kolejny weekend okaże się dla nas lepszy, no ale to już mówimy od pierwszego konkursu, a tak naprawdę tego progresu nie widać. Przejdźmy teraz sobie do powiedzenia ogólnie o waszych odczuciach co do sobotniego i niedzielnego konkursu, bo mieliśmy wyrównywany rekord skoczni dwa razy. Mamy w końcu nowego zwycięzcę. Stefan Kraft przestał wygrywać, co chyba nas cieszy, bo mówiliśmy o tym już w poprzednich odcinkach, że chcielibyśmy trochę więcej tej rywalizacji. No i teraz Karl Geiger dwa razy wygrywa. W niedzielę na drugim miejscu, na drugim stopniu podium Gregor Deschwanden, pierwszy raz w historii. Jak wam podobał się ten weekend? Czy uważacie, że sędziowie trochę popsuli końcówkę niedzielnych zawodów, czy mimo wszystko ta decyzja z obniżeniem belki się broni?
No, myślę generalnie, że cały weekend był bardzo fajny do oglądania. Też na pewno cieszy, że ta czołówka się trochę przetasowała, nie znowu tylko czterech Austriaków, czterech Niemców w pierwszej dziesiątce, tylko właśnie Gregor Deschwanden tam zawitał i też na przykład Ryoyu Kobayashi. Czy sędziowie popsuli tę końcówkę? No myślę, że bardzo zachowawczo, natomiast rekord skoczni w Klingenthal już ma tyle lat, że ciekawie na pewno byłoby zobaczyć nowego rekordzistę, który przekroczyłby ten poprzedni rekord, a nie tylko go wyrównał, tak jak to było teraz.
Co do zachowania sędziów, to rzeczywiście wydawało się, że to obniżenie belki jest takie zachowawcze, ale w gruncie rzeczy to wyrównanie rekordu podwójne padło po obniżeniu belki, więc no można powiedzieć jednak, że ta decyzja ostatecznie była w porządku. Pewnie lepiej by się oglądało jeszcze dłuższe skoki, ale no jednak bezpieczeństwo jest tutaj istotne, także, a wiadomo, że kiedy rekord jest wyrównywany, to trzeba jeszcze bardziej obniżyć belkę, no bo teoretycznie są teraz dalej tylko ci lepsi zawodnicy. Ale mówiąc ogólnie o tym konkursie, o dwóch konkursach, no to naprawdę bardzo ciekawe. Wreszcie jakaś zmiana, wreszcie Stefan Kraft nie był tym dominatorem. Również pojawienie się nowych kolorów w czołówce, jeśli chodzi o flagi, no to bardzo cieszy mnie na przykład osobiście pojawienie się dwóch Słoweńców w drugim konkursie w pierwszej dziesiątce naprawdę napawa dużym optymizmem, bo
No tam czwarte miejsce Lovro Kosa, który tak naprawdę wrócił do Pucharu Świata.
dokładnie. Tutaj trzeba właśnie o tym jeszcze wspomnieć. W pierwszym konkursie 30. miejsce, ale w drugim odpalił tak naprawdę to, co widzieliśmy już wcześniej w poprzednich sezonach, gdzie faktycznie pokazywał, że może walczyć o te wysokie pozycje. I miejmy tylko nadzieję, że faktycznie reszta zawodników utrzyma ten poziom i że to nie będzie taki taki sezon tylko pod dyktando Niemców i Austriaków, a przede wszystkim Stefana Krafta.
Przede wszystkim tego weekendu nie zepsuły nam warunki, bo mogliśmy oglądać naprawdę cudowne skoki pod 150 metr. No my wiemy, że da się na tej skoczni daleko polecieć i ten nieoficjalny rekord to przecież Marius Lindvik, który skoczył 149,5 metra, więc da się gdzieś faktycznie bardzo daleko tam skakać. W tych nieoficjalnych skokach też ponad 150 metrów się dawało, no ale zachowawcze, tak jak już powiedzieliśmy, zachowanie sędziów. No i pewnie w jakiś sposób jest to uzasadnione. No oczywiście bezpieczeństwo przede wszystkim. No my też mieliśmy przykład z Naokim Nakamurą, że no nawet kiedy nie leci się aż tak daleko, to można bardzo łatwo zrobić sobie bądź <laughs> sprzętowi krzywdę. No ale jeśli chodzi o same zawody, no to faktycznie bardzo fajne do oglądania. Dobrze, że w końcu ktoś inny wygrywa, że Karl Geiger pokazał, że jest naprawdę bardzo dobrej formie i gdzieś goni tę czołówkę. Również Andreas Wellinger znowu potwierdził i generalnie reprezentacja Niemiec cały czas potwierdza, że jest bardzo, bardzo mocna. Wyprzedzili Austriaków w Pucharze Narodów dzięki temu weekendowi. No jeśli chodzi o Geigera, no to widać, że gdzieś kiedy wygrywa, to te podwójne zwycięstwa mu leżą, bo to jest ósmy raz w karierze, kiedy tak się dzieje, że Geiger wygrywa jeden i drugi konkurs. Także na pewno to cieszy. No i Gregor Deschwanden, rekord skoczni wyrównany, pierwsze podium w karierze i też takie potwierdzenie dobrej formy, którą on prezentuje już od końcówki poprzedniego sezonu. Także to na pewno cieszy i ogólnie taka dyspozycja Szwajcarów, która też napawa optymizmem.
To, co powiedziałeś, na pewno dla Niemców był to dobry weekend, natomiast trochę gorszy dla Austriaków. Daniel Tschofenig, Jan Hörl trochę nas zawiedli, te miejsca w trzeciej dziesiątce. Niemcy cały czas trzymają równy poziom. Andreas Wellinger jest jedynym skoczkiem, który jeszcze nie wypadł z top 5, jeśli chodzi o wszystkich zawodników. Geiger, trzeba mu przyznać, że no niesamowicie potrafi się zmobilizować na konkurs, bo mimo wszystko te skoki treningowe, kwalifikacyjne nie wskazywały na to, że może aż tak odskakiwać i wygrywać te konkursy. No i teraz pojawia się pytanie, czy Niemcy w końcu, któryś z Niemców może wygrać turniej czterech skoczni nadchodzący, bo wiemy, że już w poprzednich latach byli blisko, też potrafili dominować do tego właśnie pierwszego konkursu w Oberstdorfie, a później te oczekiwania, ten balonik był tak pompowany, że w końcu pękł i tego zwycięstwa nie było. Czy może uważacie, że w tym roku to się zmieni, czy jednak jest jeszcze trochę za wcześnie, żeby o tym mówić?
Myślę, że jest trochę za wcześnie, żeby o tym mówić. Na pewno szanse są, jest cały czas Andreas Wellinger, który jest naprawdę w fantastycznej formie. Pojawił się Karl Geiger, który teraz właśnie wygrał te dwa konkursy. No, sam Geiger był trochę zaskoczony tym, że to pojawiło się tak wcześnie, o czym wspominał, ale pewnie było to właśnie szykowane gdzieś na ten turniej czterech skoczni, więc można się spodziewać, że albo to utrzyma, albo że będzie teraz lekka obniżka, ale na turniej czterech skoczni wskoczy jeszcze z tą formą. Szanse zawsze są i Niemcy zawsze te szanse mieli, ale problem był w tym, że po prostu ich nie wykorzystywali na tym turnieju czterech skoczni. No i myślę, że cały czas jest to widmo, że może pojawić się Stefan Kraft, może Ryoyu Kobayashi w końcu odpali z formą tak już na dobre i rzeczywiście powalczy znowu o kolejny triumf w turnieju czterech skoczni. Także tak bym właśnie przewidywał miejsce dla Niemców.
No wiadomo, że Karl Geiger jest takim skoczkiem, który specjalnie mobilizuje się na te wielkie imprezy, także na pewno ma szansę. No w poprzednich latach również to pokazywał wcześniej, potem gdzieś na turnieju czterech skoczni uciekała ta forma. No jestem zdania, że po tych kilku weekendach, jak nie kiedy, to jak nie teraz, to kiedy. No natomiast trzeba mieć na uwadze też tą przerwę między Engelbergiem, święta i potem dopiero turniej czterech skoczni, gdzie coś tam czasami może się rozregulować, a z drugiej strony u kogoś innego może się rozbudzić ta forma i być niespodzianką na turnieju.
Na pewno jeśli chodzi o turniej czterech skoczni, no to to są bardzo specyficzne zawody. Mamy cztery zupełnie różne profilem skocznie i tam tak naprawdę wszystko może się rozjechać w połowie. Na pierwszym konkursie można jeszcze nadrabiać straty, to obserwowaliśmy w poprzednich latach. No ale właśnie, jak nie teraz, to kiedy? Pierwsza wygrana teraz Niemców w Klingenthal i mimo że to ich teren, no to dopiero teraz to się stało na Vogtland Arena, także na pewno może napawać optymizmem niemieckich kibiców ta dyspozycja czy Wellingera, czy Geigera. Nie możemy zapominać o Piusie Paszke, który przecież w wieku 33 lat jest w formie życia, w swoim piku. No i kto wie?
Niemiecki Stefan Hula.
Tak, <laughs> niemiecki Stefan Hula. Czy tutaj on może powalczyć? Pewnie może, bo wydaje mi się, że będzie gdzieś ta forma utrzymana na poziomie pierwszej dziesiątki na razie, jeśli chodzi o Piusa Paszkę. Obniżki póki co nie widzimy. Wellinger też w doskonałej dyspozycji. No ale jeszcze Słoweńcy mogą zaskoczyć. Jak już zaskoczyli w Klingenthal, to może to pójść do przodu. Peter Prevc skacze nieźle, mamy Lovro Kosa. Nie można zapominać o teraz nieco słabszym, ale wciąż dobrym Timim Zajcu. No i Anže Lanišek też przecież jeden z faworytów. Także z całą pewnością będziemy mieli ciekawy ten turniej czterech skoczni. Ta rywalizacja będzie na pewno emocjonująca, ale też możemy spodziewać się potencjalnie, że ktoś nam wyskoczy z kapelusza. No, pamiętamy Thomasa Dietharta chociażby, czyli no, człowieka, który wygrał turniej czterech skoczni, a potem nam zniknął. Także no kto wie, jak to się wszystko...
Miejmy nadzieję, że takim Thomasem Diethartem okaże się jeden z Polaków, który <laughs> na razie...
Na przykład Aleksander Zniszczoł, pozdrawiamy ponownie Mateusza Kmiecika.
Gabi tutaj wywołała weekend Pucharu Świata w Engelbergu i właśnie pytanie do Was, czy ta Szwajcaria okaże się dla nas magiczna, czy jednak na poprawę formy nie ma zbytnio co liczyć. Jak Wy uważacie i w ogóle jaki skład według Was pojedzie z Polski do Szwajcarii?
Engelberg zawsze był dla nas takim bardzo fajnym miejscem, dobrze się kojarzącym. Nawet Janek Ziobro potrafił tam skakać fantastycznie, więc no można mieć nadzieję, tylko że no nadzieja matką głupich i od początku sezonu gdzieś się tą nadzieją karmimy, łudzimy się, że będzie dobrze, będzie lepiej, a koniec końców przychodzi konkurs jeden, drugi, przychodzą też kwalifikacje i no te nastroje są jakie są. Nie pamiętamy tego, znaczy pamiętamy dawno takie nastroje, tak, nie pamiętamy takiego słabego początku sezonu, więc no trudno powiedzieć, jak to będzie wyglądać. Na pewno trzeba zmienić plan. Mówił Thomas Thurnbichler, że obserwował skoki Kamila teraz, kiedy ten trenował indywidualnie i mówi, że widział już poprawę w pozycji najazdowej, że te skoki były równe, że były w miarę przyzwoite. No tylko czy trening da się przełożyć w 100% na konkurs i to też trening na innym obiekcie niż ten szwajcarski Engelberg. Trudno powiedzieć też, kogo trzeba wysłać na te zawody. No, wydaje się, że Maciej Kot jeszcze szansę może dostać, natomiast nie wydaje mi się, żeby Andrzej Stękała ją otrzymał ponownie i że Kamil wróci do kadry. No a co do Olka Zniszczoła, no to Puchar Kontynentalny na razie drugie, szóste miejsce. No i chyba na razie tam Olek pozostanie, mimo że przecież końcówkę poprzedniego sezonu miał bardzo dobrą, no to nie można przykrywać tego fatalnego startu sezonu 23-24.
Powiedziałeś o Andrzeju Stękale, no te skoki mimo wszystko na treningach prezentowały się trochę lepiej niż Paweł Wąsek, bo na przykład to jest dla mnie skoczek, który no prezentuje taką naprawdę przeciętność od początku sezonu i jeśli kogoś mamy odesłać na Engelberg i wpuścić Kamila Stocha, to uważam, że właśnie powinien być to Paweł Wąsek. Co wy sądzicie, Patryk i Gabi?
Myślę, że zarówno Paweł Wąsek, jak i Andrzej Stękała nie pokazują, nie udowadniają tego, że zasługują na pierwszą kadrę. No ale prawdę mówiąc, mało który skoczek z Polski teraz udowadnia, może poza Piotrem Żyłą czy Dawidem Kubackim, także to jest jak wybieranie, nie chcę tutaj użyć jakiegoś zbyt negatywnego porównania, ale no, to jest jak wybieranie po prostu z podłogi, jaką rzecz wyrzucić, jaką zostawić. No. Olek Zniszczoł dobrze się pokazuje w Pucharze Kontynentalnym, ale pytanie, czy to się może w jakikolwiek sposób przełożyć na Puchar Świata. Nie wydaje się tak naprawdę. No, Kamil Stoch miał fatalną formę, zanim nie pojechał na to zgrupowanie swoje własne. Także ciężko tutaj jest tak naprawdę wybierać spośród tej formy, jaką mamy, naprawdę słabą.
No ja uważam podobnie jak Patryk, że faktycznie Paweł nie pokazał się za dobrze w konkursach wszystkich dotychczasowych, więc może faktycznie powinien pojechać też. Wiadomo, że Thomas powiedział, że będzie decydował dopiero po tych środowych treningach w Zakopanem, więc może tam coś się zmieni. Jeśli chodzi o Kamila Stocha, no to myślę, że dobrze by było, gdyby pojechał do tego Engelbergu, to jednak jest miejsce, które dobrze mu się kojarzy. Kwestia jest tylko pozostawić sobie pytanie, czy faktycznie ta forma z treningów, które teraz ma indywidualne, no zostanie przeniesiona znowu z zmianą skoczni, zmianą najazdu i tak dalej, i czy on się jakby odnajdzie po tych treningach i po przejściu na inną skocznię.
Dość już rozmawiania o słabszej formie Polaków. Proponuję teraz przejść do bardziej przyjemnej części naszego programu, czyli standardowego testu wiedzy z minionego weekendu, więc proszę Was bardzo, bierzcie tabliczki i zobaczymy, co tam pamiętacie z dwóch konkursów w Klingenthal.
Od razu powiem Dominikowi, że pytania nie będą tendencyjne.
Całe szczęście, bo prowadząca pierwszy odcinek Hanna Ptasik ułożyła bardzo tendencyjne pytania i bardzo mi się nie podobały.
<laughs> Bo po pierwsze... Tak, okazałeś swoje niezadowolenie po quizie, w którym zdobyłeś 0 punktów. Mamy nadzieję, że teraz będzie inaczej.
Walczymy o jeden punkt.
<laughs> Dobra, więc pytanie pierwsze. Jak dobrze wiemy, po długiej przerwie do Pucharu Świata powrócił Maciej Kot. I takie pytanie rozgrzewkowe dla Was. Ile razy w historii swoich startów w Pucharze Świata Maciej Kot triumfował? Odpowiedź A raz, odpowiedź B 2, odpowiedź C 3, odpowiedź D 4. Wszyscy gotowi, widzę, więc proszę pokażcie tabliczki. No i Dominik jako jedyny dobrze odpowiedział. Były to dwa zwycięstwa. Pamiętasz gdzie?
W Sapporo, a drugiego nie pamiętam.
Tak, to było pierwsze zwycięstwo ex aequo z Peterem Prevcem i drugie w próbie przedolimpijskiej w Pjongczangu w sezonie 16-17. Był to sezon, który Maciej Kot zakończył na ulubionym przez siebie piątym miejscu w klasyfikacji generalnej. Mam nadzieję, że te czasy jeszcze wrócą, chociaż perspektyw na to zbytnio tak nie widzimy.
Engelberg jest naszą nadzieją.
Pytanie drugie. Biorąc pod uwagę wszystkie konkursy Pucharu Świata, które miały miejsce na Vogtland Arenie, tylko dwa razy Polacy odnosili zwycięstwo. I którzy to właśnie byli Polacy? Odpowiedź A. Dawid Kubacki i Piotr Żyła. Odpowiedź B. Adam Małysz, Krzysztof Biegun. Odpowiedź C. Kamil Stoch i Adam Małysz. Odpowiedź D. Kamil Stoch i Krzysztof Biegun. Pokażcie swoje odpowiedzi, proszę. D, D, C. Gabi i Dominik prawidłowo odpowiedzieli na to pytanie. Krzysztof Biegun w 2013 roku w inauguracyjnym konkursie, kiedy to sensacyjnie został liderem Pucharu Świata. Natomiast Kamil Stoch triumfował w 2011 roku. Adam Małysz, Patryk się na to złapał, nie wygrał, ale zajął drugie miejsce w sezonie 2009-2010. Na razie Dominik bezbłędnie. Zobaczymy, jak pozostałe trzy pytania. Niedzielny konkurs w Klingenthal przerwał niesamowitą passę Stefana Krafta, który stawał na podium aż 10 razy z rzędu. Kto jest rekordzistą, jeśli chodzi o tą klasyfikację? A. Dawid Kubacki, B. Janne Ahonen, C. Halvor Egner Granerud, D. Peter Prevc. Zastanawianie się, tak. <laughs> Pokażcie tabliczki. B, B, B. Pięknie. Każdy dobrze odpowiedział, Janne Ahonen. Jest to 13 miejsc na podium. Prevc z Granerudem mają po 12 i Dawid Kubacki 10, ale co warto zaznaczyć, Dawid Kubacki te 10 miejsc na podium zdobywał dwa razy, więc to jest na pewno tak, godne pozazdroszczenia.
No i w zeszłym sezonie też, więc...
Kolejne pytanie o taką waszą spostrzegawczość w klasyfikacjach obecnych, generalnych. Która z podanych drużyn zajmuje najwyższe miejsce w Pucharze Narodów? I chodzi o te cztery podane drużyny. A. Szwajcaria, B. Polska, C. Japonia, D. Finlandia. Na chwilę obecną, która drużyna jest najwyżej?
Pokażcie odpowiedzi. I Gabi bezbłędnie. Odpowiedź C, Japonia.
Było blisko.
Zaznaczyłeś Polskę, Dominik?
Nie no, gdzie?
No, odpowiedź B to była Polska.
Aha, ja myślałem, że B była... A i tak, bo Szwajcaria była A, nie?
Tak, Japończycy są...
No, to chodziło mi o Szwajcarów, nie o Polaków.
Tak, <laughs> Japończycy są obecnie na piątym, tak,
Ale ja patriotycznie po prostu tutaj do tego podchodzę i jeszcze wierzę.
Wszystko biało-czerwone.
Tak.
na piątym miejscu, później są Szwajcarzy, Polacy dopiero na siódmym, ale wyprzedzamy Finów, którzy kiedyś byli potęgą, więc...
Barwy mi się pomyliły. Pozdrawiam realizatorkę, która łapie się za głowę za kamerami.
<laughs> Ostatnie pytanie, które chyba rozstrzygnie nam zwycięzcę, bo Dominik z Gabi mają po 3 punkty. Dominik, no, zaskakujesz, Dominik, po tym pierwszym odcinku.
No dobrze. <laughs>
Kto jest...
Bo wiesz, nie poznaje się po tym, jak się zaczyna, jak się kończy. Czy jakoś tak to było.
Ostatnie pytanie, kto jest autorem najdłuższego skoku w historii na Vogtland Arenie? Odpowiedź A. Marius Lindvik, odpowiedź B. Karl Geiger, odpowiedź C, to jest odpowiedź zbiorowa, Michael Uhrmann, Gregor Deschwanden i Anže Lanišek, czy odpowiedź D. Gregor Schlierenzauer. Kto jest autorem najdłuższego skoku w historii na Vogtland Arenie?
Dobrze, dobrze, czyli dobrze.
Aha.
Ciekawe, czy będzie potrzebne pytanie bonusowe, którego nie mam.
A masz przygotowane? Czyli będzie jednak to pytanie otwarte, tak?
Coś się wymyśli.
A można jeszcze raz odpowiedzi powtórzyć?
A. Marius Lindvik, B. Karl Geiger, C. Uhrmann, Deschwanden, Lanišek, czy D. Schlierenzauer. Pokażcie proszę swoje odpowiedzi. No i wszyscy bezbłędnie, był to Marius Lindvik. Liczyłem, że się złapiecie na rekordzistów oficjalnych, natomiast no, Dominik swoim głośnym
A gdybym może tego wcześniej nie wywołał w odcinku.
No właśnie.
myśleniem chyba zasugerował.
Ale myśleniem, ale też wcześniej przecież powiedziałem o tym,
Tak,
Była o tym
tak? W
dlatego
mowa, no.
trakcie...
też się wtedy zacząłem lekko uśmiechać, gdy to usłyszałem. Było to 149,5 metra podczas treningu w 2018 roku. No i pierwszy raz, albo drugi w historii programu całego mamy remis, więc potrzebna będzie dogrywka między Gabi a Dominikiem, którzy zdobyli 4 punkty. I pytanie będzie z gatunku otwartych. Proszę Was o wymienienie pierwszej piątki klasyfikacji generalnej Pucharu Świata obecnie. Kto będzie miał więcej w dobrej kolejności, zostanie zwycięzcą naszego odcinka.
Ja się już nie będę kompromitował.
Za poprawne miejsce 2 punkty, za poprawne nazwisko 1 punkt. Zrobimy sobie takie podliczenie.
Dużo matematyki będziesz miał. Albo ci, którzy będą montować.
Myślę, że Antek da nam ładną grafikę na to. Podajcie mi proszę swoje odpowiedzi. <laughs> Dobra, jesteście gotowi?
Mhm.
Proszę najpierw Dominika Stachowiaka o pokazanie swojej tabliczki. Kraft, Wellinger, Geiger, Paszke, Kobayashi. Kraft dobrze, Wellinger dobrze, Geiger też dobrze, Paszke też dobrze i Kobayashi niestety w piątce nie jest. Gabi?
No, to nie, to ja mam
Kraft, Geiger, Wellinger, Kobayashi, Hörl. Hörla masz dobrze na piątym miejscu, Kobayashiego niestety nie. No i Wellinger z Kraftem na odwrót. Więc naszym zwycięzcą tego quizu zostaje Dominik Stachowiak.
Gratuluję.
Wielkie gratulacje, bo naprawdę no, popisałeś się bardzo dobrą wiedzą, ale każdy z Was popisał się dobrą wiedzą. Patryk 3 odpowiedzi, tak? Gabi 4.
Najlepszy odcinek pod tym względem w tym sezonie.
Tak, odkułeś się za pierwszy odcinek.
I za drugi, a nie, nie było mnie, ale nie wiedziałem żadnej odpowiedzi, więc
<laughs> Dziękuję Wam bardzo za udział w tym odcinku. Mamy nadzieję, że ten kolejny weekend w Engelbergu naprawdę okaże się dla nas magiczny i będziemy mogli w końcu w tym programie, w tym sezonie pochwalić Polaków, co się jeszcze nie zdarzyło. Ze mną w odcinku byli Dominik Stachowiak, Gabi Piwosz
dzięki.
Dzięki.
i Patryk Biechowiak.
Dzięki.
Do zobaczenia za tydzień.